Cześć, tu Adrian. Chciałem właśnie umyć lodówkę, dlatego pozbyłem się większości pożywienia, ale została mi jeszcze cebula, dwie takie główki, dwie parówki i trochę sera. Dlatego postanowiłem, że nie będę tego wyrzucał, a przygotuję jakiś szybki przepis na YouTube. W pierwszej kolejności wsypałem do, do miski trzy takie szklanki o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów mąki pszennej typ sześćset pięćdziesiąt. Tutaj mam ją wsypaną. Do mąki dodaję łyżeczkę słodkiej papryki. Zadaniem tej papryki będzie w zasadzie dodanie tylko koloru, nie tyle smaku. Dodam też łyżeczkę soli. Wszystkie suche składniki, które tutaj rzuciłem, teraz ze sobą pomieszam. Prędzej już przygotowałem sobie trzy czwarte takiej szklanki o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, do której wrzuciłem łyżeczkę cukru oraz dwadzieścia gramów drożdży. Wrzucam to teraz do, do swojego, no do prędzej wyrobionej mąki, znaczy wyrobionej. I teraz z tego wyrabiam ciasto. Zobaczcie, nasze ciasto pięknie się wyrobiło, jest elastyczne. Nie musiałem ani dosypywać mąki, ani dolewać wody. Także przypominam, trzy szklanki o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów i trzy czwarte takiej samej szklanki wody, w której jest rozpuszczone dwadzieścia gramów drożdży z łyżeczką cukru. No i teraz co robię dalej? Biorę olej roślinny, polewam na nasze ciasto, dookoła je obsmarowuję, dzięki temu nam nie będzie przyklejało. Wkładam do miski, przykrywam ręcznikiem i zostawiam na pół godziny do wyrośnięcia. I zabieram się za przygotowanie farszu. Produkty, które posłużą jako wypełniacz do naszych bułek, mam już gotowe, znaczy gotowe do usmażenia. Są to drobno posiekane dwie cebulki i dwie posiekane, znaczy pocięte w kostkę parówki. Procesu smażenia tego wszystkiego nie będę Wam pokazywał, ponieważ każdy potrafi parówkę czy cebulę usmażyć. Oczywiście wypełniaczem bułki będzie również ser, ale o tym będziemy mówić za chwilę już przy wypełnianiu bułek. Słuchajcie, postanowiłem, że jednak trochę bardziej precyzyjnie wypowiem się na temat farszu. Jak to zrobiłem, tym bardziej zapomniałem o jednym składniku. Otóż na patelnię wylałem olej, który następnie roz-, podgrzałem. Na patelnię wsypałem naszą cebulkę oraz parówkę i tak przesmażałem przez około dwie minuty. Po dwóch minutach zalałem to yy, wodą trzydzieści mililitrów. Następnie położyłem przykrywkę, żeby to się dusiło i trzymałem tak przez około trzy minuty. Po trzech minutach pokrywkę zdjąłem Zwiększyłem trochę gaz, dodałem porządną, dużą łyżkę ketchupu. Bardzo często mieszałem i tak przez około trzy minuty, aż woda niemal całkowicie nam wyparuje. Zobaczcie, u mnie po trzech minutach jeszcze trochę tego jest, trochę oleju. Dlatego możecie przytrzymać dłużej, ale uważajcie po prostu, żeby wam się nie przypaliło. No to sprawdzamy teraz, jak nasze ciasto się ma. Zobaczcie. Pięknie wyrosło. Dzięki temu, że dodaliśmy olej, jest ono jeszcze bardziej elastyczne, nie przykleja się do rąk. Trochę jeszcze je wyrabiamy, a następnie z naszego ciasta robimy rulon. Z naszego ciasta robimy taki oto rulonik. Bierzemy kawałek ciacha, rozgniatamy je w miarę w rękach po prostu, taki w miarę większy, większy kawałek. Zobaczcie. Wkładamy tutaj ser. Tyle po prostu, ile tam mamy ochotę. Następnie bierzemy nasz farsz. Ja już wiem, że trochę za bardzo mokry mi farsz wyszedł, ale to nic. Dam go po prostu mniej. I zamykamy. I tak robimy z każdą bułką. W następnej kolejności rozgrzewamy piekarnik do temperatury sto osiemdziesiąt stopni. Ustawiamy na termoobieg lub na góra-dół, to nie ma większego znaczenia. I trzymamy w ten sposób w piekarniku przez około dziesięć minut. Także przygotuję wszystkie bułki i pokażę Wam, jak będą wyglądały już po, po wypieczeniu. Pomimo problemu z faszerowaniem bułek, ponieważ jak wspomniałem, przygotowałem zbyt wilgotny farsz, to bułki ostatecznie wyszły rewelacyjnie. Co prawda tam z jednej czy dwóch trochę farsz nam wyleciało, ale bułeczki są wyrośnięte, złociste, pięknie pachną. Jedną już nawet zjadłem, rewelacyjnie smakuje, także polecam. No i zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i napiszcie w komentarzach, czy udało Wam się też takie coś przygotować.